Cześć, siemaneczko nasi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie na kanale.
To <laughs> było creepy. <laughs>
Cześć, siemaneczko nasi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie na kanale Izunka i JM. Ja jestem Izunka, to jest JM i witajcie w kolejnych dniach z Izunką i JM-em. Dziś będziemy rozmawiać o...
Danish language, czyli duński język i nasze przeżycia, utrudnienia, co nam sprawia trudności i generalnie rzeczy związane z językiem duńskim.
Tak. Motyw jest taki, że generalnie ja i Marcin mamy zupełnie odmienne doświadczenia z nauką języka duńskiego, ze względu na to, że on przybył do Danii jako uchodźca. <laughs>
Ta, od razu ty! Przyjechałem w ciężarówce na pace!
Żartuję.
Ale ty bredzisz tym sumem.
Marcin przyjechał do Danii, jak był młodym nastolatkiem,
A ty stara byłaś?
a ja byłam już pełnoletnią, dorosłą kobietą.
Ale ty gadasz głupoty. Ty byłaś pełnoletnia, ale ja nie byłem dzieckiem. Przestań, 16 lat miałem.
To może opowiedz nam swoją historię.
16 lat miałem, kobieto, jak do Danii trafiłem.
No dobra.
No dobra, no to może wydaje mi się, że zacznijmy od twojego, bo ty jesteś w miarę świeża z tym wszystkim.
Dobra, zacznijmy od mojego. Więc tak, moja historia zaczyna się bardzo dramatycznie.
Twoje perspektywy z językiem.
Albowiem <laughs> miałam wykształcenie, ale nie mogłam z niego korzystać, więc w Danii pracowałam jako pani sprzątająca. I generalnie muszę przyznać szczerze, że to nie był najgorszy okres w moim życiu, ale był na pewno najbardziej wyczerpujący fizycznie, a później... Co?
Nic, no dobra.
A później psychicznie. Czemu się tak dziwnie spojrzałeś?
<laughs> Nic, nic, nic.
No dobra, to...
Wcale nie jest tak samo, jak pracujesz w zawodzie.
Dobra, cicho.
<laughs> No dobra, no.
Generalnie był bardzo fizycznie i psychicznie wykańczający. Teraz jest bardziej psychicznie, mniej fizycznie, ale tak samo. Więc generalnie balans zachowany, niewiele się zmieniło. No. Ja jestem trochę szczęśliwsza i mam więcej czasu, bo nie sprzątam w soboty. Więc tak, moi drodzy, generalnie motyw wygląda tak, że właśnie było tak, że byłam panią sprzątającą, no i w pewnym, dużo rozmawialiśmy o tym, że prędzej czy później będę musiała pójść do duńskiej szkoły językowej dla emigrantów. To tak w sumie jest, bo tam uczą dorosłych, to jest takie nauczanie dorosłych języka duńskiego.
No.
Ze względu na to, że pracowałam na pełnym etacie, choć na umowie było inaczej, ale dobra, już pominam, to jest jedno z gorszych doświadczeń w moim życiu.
Nadal pracujesz w sumie.
Dobra, nieważne. I generalnie motyw był taki, że pracowałam w dzień, no to nauczanie musiało być wieczorem. I pamiętam, że bardzo długo się zbierałam trochę do tego, żeby tam iść. Nawet kiedyś pisaliśmy do komuny, że do gminy tak, bo był COVID i że ja bym chciała do tej szkoły, ale nic nam nie odpisali.
Gminy. Bo taki jest precedens. A nie odpisali dziady, zapomnieli, bo COVID był.
Tak, więc wszystko jakoś tak wyszło, że nic z tym nie zrobili.
No.
COVID trochę minął i generalnie jednego dnia się wkurzyłam, pracowałam niedaleko tej szkoły, mówię, idę tam. Umówiłam spotkanie i poszłam. Poszłam.
Nie, byliśmy w gminie.
Tak, nie, ja poszłam sama do nich, do szkoły.
A, i potem ja dzwoniłem do gminy, dobra.
I później ty dzwoniłeś do gminy, że ja im powiedziałam właśnie, że pisałam maila do gminy, gmina mi nie odpowiedziała, żebym chciała się dowiedzieć, bo chciałabym się uczyć. Zrobili mi taki mini test na początku, czy mam jakąś dysleksję, czy nie, czy umiem pisać. I to było w języku angielskim generalnie, bo wtedy posługiwałam się językiem angielskim. I kazali mi napisać tam jakiś mini notatkę o sobie na przykład w języku angielskim i generalnie przeprowadzili ze mną taki wywiad.
To chyba chodziło też trochę o to, czy się z nimi będziesz umiał dogadać, chyba też.
Wydaje mi się, że tak, ale też było chyba ze względu na to, że no ja musiałam iść na to nauczanie, które finalnie kończy się egzaminem i później jeszcze dla tych ludzi, którzy mają ukończone studia.
No.
Bo są różne etapy tego nauczania. Jest na przykład dla tych, którzy są po zawodówce, jest dla tych, którzy, znaczy nie, dla tych, którzy generalnie nie mają szkoły, albo średnie, są po zawodówce, albo mają jakiś zawód i dla tych, którzy są na studiach, po studiach.
Mają albo średnie. Razem są razem. Nie, bo pokazuj tych, co bez szkoły i ze średnim na równi.
A, tak?
Tak, bo nie, DP...
Okej. Znaczy u nas były takie słupki, tak pokazywali na tym schemacie, więc dlatego tak pokazuję.
Ale... No.
Było DP1, DP2 i DP3, ja jestem na DP3.
No.
Moja szkoła generalnie kończy się egzaminem państwowym, w którym powinnam pisemny i ustny.
Pisemny i ustny. No i dostaniesz ładny dyplom, jak skończysz.
Tak, i generalnie tutaj muszę powiedzieć, niech to będzie uwiecznione, mam z Marcinem zakład, że jeśli zdam lepiej DP3 niż on, to lecimy na wakacje.
No, ja jestem święcie przekonany, że zna lepiej ode mnie.
Samolotem. Więc jeśli zdam lepiej, to szykują się niezłe wakacje w następnym roku, więc będzie fajnie.
Ja wtedy byłem młody i głupi i o wiele mniej umiałem duński.
Ja jeszcze na dodatek planuję wziąć dodatkowe nauczanie później, bo mam do tego prawo pół roku, gdybym chciała pójść na studia.
Dobrze, Izunek. Chodziło mi teraz, porozmawiajmy na temat tego, jak ci idzie nauka języka duńskiego i z czym masz problemy według ciebie.
Tak, więc tak. Już powiem. Na początku chciałabym powiedzieć i zaznaczyć, że język duński nie jest łatwy. Ja generalnie, moja głowa do języków zawsze była słaba. Byłam dobra na kucie, na pamięć, ale gorzej na przykład z takim użyciem w praktyce, gdzie muszę na szybko znaleźć słowa i coś powiedzieć.
No.
Więc początki mojego języka duńskiego były takie, że nawet on ze mną nie chciał rozmawiać po duńsku.
Nadal nie chcę.
Nadal nie chcesz, ale już teraz nieraz jak się do ciebie coś odezwę po duńsku albo coś ci powiem po duńsku, to można
No dobra.
już jakoś to przełykasz i dajesz radę z tym. Ale czasami cię też zaskoczę, że znam na przykład jakieś słowa, których ty nie znasz. A to wynika na przykład z tego, że ja się uczę trochę bardziej specjalistycznego słownictwa, typu wiecie, jak jest, no żółw to wiesz, ale jak jest na przykład jeż albo inne takie rzeczy, ze względu na to, że pracuję z dziećmi, no i tam potrzebujemy takich pojedynczych słów, nie?
No ja się przyznam szczerze, że ja się za bardzo zwierząt po duńsku nigdy nie uczyłem. Znam tylko te najważniejsze, takie główne typu kot, pies, lew i takie tam inne.
Małpa i takie tam, ale no mnie w szkole, no dobra, bo to jest inne, jakby inne podejście. Dobra, mów, dokończ swoje, to ja powiem o moim doświadczeniu.
Więc generalnie gdzieś tak czasami potrafię go też zaskoczyć tym, że coś wiem, albo na przykład, a ty tak, bo jak rozmawiamy o pracy, mówię, no i powiedziałam swojej szefowej, że to i tamto, on mówi, a ty wiesz, jak w ogóle to powiedzieć? A ja mu tak walę takim słowem i takie, no wiedziałam, nie? Ja się cieszę. Najbardziej mi tak zawsze zależy na jego uznaniu i to jest głupie, ale tak jest, niestety, bo Marcin jest dla mnie osobą, która gdzieś, jakby nie patrzeć, jest dla mnie wyznacznikiem takiego dobrego duńskiego, nie?
Boś głupia.
Ja bym...
Jesteś głupia, Boże!
Zamknij się! <laughs> Ja bym chciała na przykład móc mówić tak jak on, nie? Albo chociaż w takim stopniu jak on. To jest moje marzenie, to jest cel, do którego ja dążę, a później będę dążyć do tego, żeby być lepszą od niego, żeby się móc z niego nabijać. Co pewnie nigdy nie nastąpi, bo on ma bardziej lingwistyczny mózg i on lepiej łapie ten język. No ale muszę przyznać szczerze, że u mnie zaczęło się bardzo niepozornie, bo ja nie miałam jak praktykować tego języka, praktykowałam go tylko w szkole, uczyłam się na aplikacji. Mondly generalnie polecam, bardzo fajna aplikacja. Dużo daje i dużo pomaga.
Takie lekkie, lepsze Duolingo, uważasz, że jest lepsze od Duolingo?
Uważam, że jest lepsze że to jest lepsze Duolingo ze względu na to, że masz rozszerzone tam słownictwo, tłumaczą ci też wiele rzeczy, możesz sobie na przykład uczyć się takich słówek bardziej stricte związanych z tematem na przykład jakimś i to jest spoko, bo uczysz się tego takiego słownictwa już wiesz, które jest używane i nie jest takie generalne i nieraz możesz takie zabłysnąć, nie?
Mhm. No.
Że wiesz to słówko. To jest na przykład fajne, ja tak lubię, nie? Nieraz tak, wiecie. To mega spoko. No i właśnie nie mogłam tego języka za bardzo praktykować, jak zaczynałam szkołę duńską, no bo on nie chciał ze mną gadać w domu, w pracy tego nie potrzebowałam, bo większość klientów, z którymi pracowałam, albo w firmie posługiwaliśmy się językiem angielskim. No i doszło do załamania, <laughs> tak, do zmiany pracy.
Zmianę pracy.
To pamiętam, był maj w tamtym roku. Tak. <laughs>
No.
I nie mogłam już dłużej pracować ze względu na problemy zdrowotne. I pamiętam, że wtedy odważyłam się i się strasznie zmotywowałam i zafiksowałam na tym punkcie, że znajdę jakąś pracę. No i motyw był taki, że nie mogłam znaleźć pracy. <laughs>
Znaczy ty i tak przez, weź.
Znaczy ja to bo ja jestem głupim człowiekiem, ja nie umiem odpoczywać, ja nie umiem się cieszyć tym, kiedy mam wolne, a jak nie mam wolnego, to narzekam, że nie mam wolnego. To jest bardzo skomplikowane.
Dobra, to nie jest temat na teraz.
Więc generalnie motyw był taki, że postanowiłam, że zacznę szukać czegoś, spróbuję swoich sił po duńsku. I zaczęłam, na początku napisałam CV po angielsku, ale uznałam, że tam, gdzie ja chcę aplikować, to CV po angielsku nie ma sensu, więc przetłumaczył mi to Marcin na duński. Ja jeszcze później się spłakałam i nawyzywałam 40 razy, że to jest nie tak, że mi się wizualnie nie podoba i że brzydkie i w ogóle. No, ale mniejsza o to. Później rozmawiałam też właśnie tam pomagali mi ludzie, którzy pomagali mi szukać pracy.
Izunek.
No dobra, do brzegu. I motyw był taki, że Pierwsze co zamiast do pracy, to poszłam na praktyki.
Taki Izunek, ale to nie jest temat o twojej pracy. W tym odcinku.
Ale to jest ważne, bo to chodzi o to, jak się mój język rozwinął, bo mój język się...
Dobra, poszłaś do pracy, znalazłaś pracę, no i tam praktykujesz duński.
Poszłam do Nie, źle mówisz. Poszłam na praktyki na początku i tam bardzo się zderzyłam z rzeczywistością, ponieważ zauważyłam, bo zaczęłam pracować z duńskimi ludźmi, więc musieliśmy się komunikować po duńsku, nie po angielsku. Ja wiadomo, czasami wplatałam angielskie rzeczy, bo jakby, wiecie, było mi ciężko, brak słów, dosłownie.
Brak słów. Zasoby słowne bardzo małe.
I też takie, wiecie, bardzo, ja bym to nazwała taki...
Bestialny duński, praktyczny, taki prosty, handwerkowy, tak zwany pracowniczy.
Tak, taki bardzo proste zdania na zasadzie ja jestem i w ogóle, nie wiecie, to były początki, więc to też mi było ciężko.
No.
I generalnie tak jakby gdzieś tam się troszeczkę tak, kurde, kompletnie nie umiem, nie? Ale miałam bardzo fajnych ludzi wokół siebie, też starali mi się, wiesz, mówić powoli, żebym ja to zrozumiała, to było bardzo ważne. Bardzo dużo mi pomogło to, że czytaliśmy właśnie z dziećmi książki. I to były dziecięce książki, żłobkowe tak zwane, czyli wiecie, bardzo proste zdania i z czasem bardziej skomplikowane. I to było fajne, bo to gdzieś mi tam pomogło tak, wiecie, ustabilizować swoje słownictwo, poznać nowe słownictwo, czyli można powiedzieć, że ja swojego duńskiego uczyłam się od etapu żłobkowego tam, gdzie pracowałam, nie? Szkoła, żłobek i później się to rozwijało ze względu na to, że pracowałam z Duńczykami i chcąc nie chcąc musiałam pchnąć swój duński do przodu, bo inaczej bym się w życiu z nimi nie dogadała, więc mój duński bardzo szybko ewoluował w momencie, kiedy dostałam już pracę na pełny etat jako normalny pedagog w przedszkolu z grupą, która miała iść do szkoły w maju, czyli jakby wiecie, to był bardzo napięty czas, bardzo stresujący, ale mój duński rozwinął się szalenie.
Tak.
I to mogę powiedzieć szczerze, że przez to, że właśnie musiałam opisywać dzieci, że musiałam pracować z nimi, przygotowywać dla nich tematy, uczyć się duńskiego alfabetu razem z nimi, to jakby mój duński ewoluował od tych takich bardzo minimalnych podstaw ze względu na właśnie w sumie te dzieci, nie? I dzięki temu zauważyłam, jak dzieciaki się rozwinęły i jak ja się rozwinęłam na tej płaszczyźnie, nie?
No.
Więc teraz po prostu kontynuuję i buduję dalej swój duński i szykuję się do egzaminów. Chciałabym się pochwalić. Wszystkie egzaminy, które miałam do tej pory, zdałam za pierwszym razem. Więc z tego się cieszę, bo u nas w tej szkole jest tak, że można nie zdać 3 razy. Jak nie zdasz za pierwszym, to przepada ci depozyt. Jak nie zdasz za drugim, to masz tak, że jest szansa na to, że cię na przykład przeniosą poziom niżej. A jak nie zdasz za trzecim, to w ogóle spadasz całkiem na DP2 i dopiero od nowa idziesz do góry, nie?
Mm.
Także po prostu twój czas szkoły się wydłuża, nie? A prawda jest taka, że tam już nikt nie chce chodzić.
<laughs> Wszyscy są zmęczeni. Bo to wiecie, jest wieczorami od godziny 17 do prawie wpół do ósmej. Jeszcze po dniu pracy to naprawdę jest takie pff, nie?
No.
No, także takie jest moje doświadczenie z duńskim. Ale już się teraz nie boję, cieszę się, bo przynajmniej po duńsku mogę napyskować. <laughs> I jestem w miarę z tego zadowolona.
Dobrze, dobrze.
No teraz twoja kolej.
A moja kolej? No. No to ja byłem młody, jak przybyłem tutaj, no to byłem w takiej szkole też językowej, ale połączoną z normalną. No i w sumie miałem codziennie nauczanie normalnie od 8 do 14, 15. Powiem wam szczerze, że to był taki gniot trochę, bo tam było bardzo mieszanka kulturowa była. Było tam bardzo wiele różnych grup społecznych, etnicznych w sumie też. No i duński mi w miarę na początku szedł, tak pamiętam, że pierwsze 3 miesiące czy tam 4 to tak trochę jak krew z nosa. I to tak spokojnie jak krew z nosa, bo tak nie śpieszyło mi się, na spokojnie do tego podchodziłem. Ale generalnie według nich wszystkich i tak szybko chwytałem, a ja tego nie czułem. Bo motyw jest taki, że ja umiem w sumie niemiecki w miarę dobrze. Znaczy już teraz wiadomo, że rozumieć nadal wszystko rozumiem. Gorzej jest nieraz z powiedzeniem niektórych słów, bo mi się duński wplątuje. Ale uważam, że język niemiecki, moja umiejętność tego języka bardzo przyczyniła się do tego, że się szybko duńskiego nauczyłem. Bo na przykład struktura zdania i to wszystko jest bardzo podobne do niemieckiego. Słowa są inne, wiadomo, niektóre są bardzo podobne. Ale przez to, że w sumie i umiałem ten duński, znaczy może duński, niemiecki i angielski, w jakimś tam stopniu mi łatwiej było to przyswoić w miarę szybkim czasie, bo ja w tej szkole, gdzie miałem stracić 3 lata, straciłem około 1,5 roku w sumie, więc oni wszyscy bardzo szybko progresowałem w sumie przez pierwszy cały rok szkolny, jakby taki od deski do deski, no to ja już go w sumie skończyłem w sumie szkołę. <laughs> Bo to było tak, że jak przyjechałem do Danii, to był prawie koniec jednego roku szkolnego. Znaczy to było tak luty, marzec, te lata. Znaczy te miesiące, Boże. No i ja po prostu uczyłem się, no i już z pierwszej, tej najłatwiejszej grupy awansowałem do średniej. W te pierwsze miesiące. No a później z średniej mnie wzięli do najwyższej od następnego lutego. Nie zapomnę nigdy, bo u nas było tak, że 3 razy do roku był egzamin taki sprawdzający duński. I ja na pierwszym egzaminie byłem chyba drugi czy trzeci w tej grupie całej, w ogóle generalnie w tych całym zgrupowaniu.
No w tych co, bo wszyscy pisali na podobnych poziomach, nie? Bo to był taki uniwersalny, żeby sprawdzić, nie?
Aha.
I oni od razu mnie do średniej grupy dali potem, <laughs> pamiętam.
No bo nie było sensu.
Bo było, o, Marcin mało mówi, ale dobrze pisze po duńsku, nie?
No tak.
No i to było takie. No i awansowałem tak w miarę szybko, no i zakończyłem te egzaminy, te DP3 całe. Powiem wam szczerze, że ja nie miałem wcale najlepszych ocen, bo ja z tego DP3, bo ja no pisemnie trochę, no ja z rozprawek nie byłem dobry nawet po polsku, więc po duńsku nie miałem jakichś mega oczekiwań. Ja za to jestem dobrze słucham i dobrze łączę kropki. No bo są takie, wiesz, że dopasuj tekst do szparki, żeby był logiczny i takie tam różne pierdołki.
Ja w tym jestem słaba bardzo.
No i to na przykład bardzo mi podniosło, a ustny trochę zawaliłem pod tym, bo przy DP3 masz losowanie całkowitego tematu. I ja byłem na tyle debilem, że wylosowałem politykę, a ja polityką się nie interesowałem i nawet nie wiedziałem w sumie, jaka partia rządzi w Danii. Więc wtedy jak to zdawałem i było takie fuck, i co ja tu ci powiem? I tak trochę ratowałem się, ale najważniejsze w tym dokumencie jest to, że mam zdane. Ja wam powiem szczerze, że język duński według mnie, no ja jestem akurat taką lekką enigmą co do tego, ja łapię szybko języki, ale dla mnie duński nieraz ma bardzo śmieszne, niektóre słowa bardzo śmiesznie brzmią, jakbyś się dławił i to jest dla mnie na przykład takie bardzo dziwnie. Czy może nie ma takiego słowa, ale jak gadasz dłuższym ciągiem, to ktoś brzmi nieraz, jakby się dławił. Z drugiej strony ja lubię na przykład język duński pod tym względem, bo on mi bardzo niemiecki przypomina, a ja Niemcy miło, miło wspominam. W jakimś tam stopniu te germańskie języki łatwiej mi zawsze przychodziły. I tak jakoś, nie wiem, jakieś takie największe utrudnienia według mnie, które mam z duńskim, to są z tym e. No bo my mówimy ry, nie? My mamy ry.
Takie dźwięczne.
No, oni nie mają ry, oni mówią e. I to jest takie ER, nie?
Ja jak na przykład widzę wyraz, gdzie są trzy, są na przykład dwie literki R i pomiędzy jest na przykład takie O z kropeczką, albo na przykład takie Y przekreślone, to ja już mam takie A z kropeczką.
Nie ma O z kropeczką. A powiedziałeś O z kropeczką.
A, <laughs> no bo O się czyta.
No, ja wiem.
Albo jak jest na przykład takie U przekreślone i to się tak wymawia U.
No.
I ja widzę jeszcze ry do tego, no na przykład, to ja mam
Ja? <laughs> No tak.
ja tego ci nie wypowiem, nie? Albo ci wypowiem, ale Takie o nie.
Ale nieraz no to są łatwe jakieś takie, jak widzisz słowo, można łatwo je skrócić.
<laughs> Więc...
W ogóle generalnie duński według mnie jest śmieszny pod tym względem, że oni bardzo skrócają słowa.
A jeszcze mam do ciebie pytanie, bo ostatnio rozmawiałam z moimi kolegami z pracy, nie?
Hmm?
I tak stwierdziliśmy, że duński jest bardzo ubogim językiem.
Tak.
A wiesz dlaczego? Bo oni nie mają za dużo zasobu słownictwa i oni niektóre rzeczy mają nazwane na przykład jedną literką i wymawiasz to zupełnie inaczej i oznacza co innego, nie?
No. No bo zgapiane mają słowa.
Ale jest tam, albo mają zgapiane słowa, że tylko coś przemienisz lekko jedną literkę i to oznacza co innego, nie?
No.
I czasami to, co język duński mówiony, a pisany, to są zupełnie dwa różne światy nieraz, nie?
A brzmi całkiem. Znaczy duński to też jest tak jak w tych generalnie germańskich i innych tych językach, że inaczej się pisze, inaczej się mówi, nie? To nie jest tak jak w polskim.
No tak, ale duński, chodzi o to, że zasób, nie? Bo na przykład wiesz, w angielskim masz to na to, to na to, to na to, nie? A w duńskim masz y, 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 y i oznacza co innego. <laughs>
A, chodzi ci o to, że jest jedno słowo, które oznacza kilka rzeczy.
Tak.
O, no.
No i później z kontekstu musisz się zastanowić, o co chodzi? What the fuck?
No.
Coś w ten sposób, wiesz o co chodzi?
Tak, ale to jest akurat coś takiego, gdzie mi się wydaje lenistwo wychodzi.
No. Tak, to wychodzi bardzo lenistwo i wydaje mi się, że też takie, no mamy ten język od iluś tam już milionów, od iluś tam tysięcy lat, od iluś tam tysięcy lat, dobra, tu damy jedno słowo, starczy.
<laughs> Milionów, ty! Ale duński ewoluował przez wiele lat, powiem ci szczerze, że
Trochę tak, ale też zauważyłam, że bardzo jest na przykład angielskich wstawek, albo bardzo takie, wiesz...
tak. Ale Duńczycy lubią gadać, na przykład mówią coś tam i mówi ci zdanie pełne po duńsku i jedno słowo da takie na przykład jak mówi coś tam, coś tam i mówi o, to chodzi o mój mindset, nie? I na przykład mówi o, det handler om min mindset i to coś takiego mówi, nie? I po prostu mówi ci pełne zdanie po duńsku i mówi mindset, zamiast na przykład powiedzieć po duńsku tænkegang, nie? I to ci powie mindset, nie? I to jest takie what the fuck, nie? Miałem taką właśnie koleżankę, która co drugie prawie słowo po angielsku gadała, bo co trzecie, nie? Ale to takie, wydaje mi się, że to też bardzo młodzi ludzie bardziej preferują. Ci starsi nie? Jak już tak 40-50, może nie?
No, starsi nie. Ale z kolei starsi robią coś gorszego. Jeśli twój duński jest słaby, przechodzą na angielski.
To typowo duńskie. Powiem wam szczerze, że to jest taka, już na koniec powiemy, bo to trochę za długo wyszło, nie tyle planowałem. Taka lekka plaga w Danii jest tego, że jak słyszą, że mówisz słabo po duńsku, albo w ogóle cię nie rozumieją, no za pierwszym razem może od razu nie przejdą na angielski, nie? Ale jak zobaczą, że nie umiesz za bardzo, to później od razu po angielsku będą do ciebie gadali.
Tak.
Bo oni wolą się dogadać niż kombinować.
Ale i tak najlepsze jest to, jak na przykład słyszą, że mówisz w innym języku z kimś i chcą się o coś ciebie zapytać i wychodzą z angielskim do ciebie, a ty im odpowiadasz duńskim i to ich takie Ty bardzo dobrze mówisz po duńsku! <laughs>
Wiesz co,
To jest piękne, ich zaskoczenie takie, nie?
bo Dani są też przyzwyczajeni do tego, że jest wiele ludzi z zagranicy, no i są też turyści, tak? No to z drugiej strony
Ale Duńczycy mają sobie coś takiego, że chcą się popisać swoim angielskim.
no lubią, no.
Bardzo często lubią tak, patrz, jaki ja mam angielski, nie?
No tak.
No.
No dobra, Izuna, kończymy.
Także, moi drodzy, to tyle od nas. Mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie, w jakich językach wy mówicie, a może też mieszkacie za granicą i uczyliście się jakiegoś języka, na przykład niemieckiego. Wcale tu nie nawiązuję do pewnej osoby. Więc jeśli się uczyliście, to chciałam...
W sumie w naszej karierze było takich przynajmniej dwóch.
Aha, także jeśli chcielibyście się podzielić swoimi doświadczeniami językowymi, albo nauką, albo waszymi doświadczeniami związanymi z nauką nowego języka, to napiszcie w komentarzu. Krótko albo dłużej. Bardzo chętnie poczytamy. Wiecie, teraz urlop, będziemy mieli czas. Moi drodzy, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, nie zapomnijcie napisać komentarza, odwiedźcie nas na Instagramie, Timiza numer 1, wpadajcie, zostawcie followka, serduszko pod zdjęciem i oczywiście obczajcie storki. Pamiętajcie o myju rączkach, trzymajcie się, cześć!